Tego dnia nic nie może nam się przydarzyć, tak zapewne większość z nas myśli o własnych urodzinach. W końcu to nasz dzień, nasz i tylko nasz. Najważniejszym i nierozłącznym elementem urodzin, poza prezentami, of course, jest tort. Najlepiej jak jest duży i smaczny. Niestety nie zawsze mamy okazję go skosztować. No przynajmniej nie wszyscy.
Would you put that camera down?
Smacznie się zrobiło, co? Nie mam tortu, a chętnie bym zjadł. No to popatrzmy chociaż. Ja wiem, że to jak całować się przez szybę, ale co tam, przynajmniej się pośmiejemy. Ach, szkoda, ale co zrobić? Jednak jak już się uda tort uchronić przed zniszczeniem, są rzeczy, których niestety nie. Dmuchając świeczki, uważajcie na włosy i weźcie głęboki wdech, bo to nie jest takie proste zadanie.
No. <laughs> Honey.
To na koniec oczywiście otwieramy prezenty. Lepiej niech będą przemyślane, bo o rozczarowanie nie trudno.
I gotta run out to the car. You gotta wait. We had to sit here and wait, figure out how to entertain him and wait for you.
To już wiecie, czego najlepiej nie kupować nawet dla beki. Ale dla beki mam dla was mnóstwo innych materiałów. Oglądajcie heheszki.